Witam Was, koziorożce. To jest dla Was czytanie na wrzesień 2022. Zobaczmy, co dla Was Tarot chce pokazać w tym miesiącu. Jakie są wiadomości dla Ciebie, koziorożcu? Wrzesień. Ok. Czwórka kijów. Wyzwania. Dwójka kijów. Przyczyny. Królowa pucharów. Przeszłość. Przeszłość. As pucharów. Co macie w głowie i do czego dążycie? Rycerz, <clears throat> Paź Pentakli. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Ósemka mieczy. Wy w tej sytuacji. Koziorożce w tej sytuacji. Ósemka pentakli. Co się dzieje dookoła? Głupiec. Czego nie widać? Dwójka pucharów. I potencjalny wynik. <clears throat> Ósemka pucharów. Dobrze. Pod spodem mamy rycerza pentakli. No dobrze. Okej. Jak zobaczyłam te karty, koziorożce, to pomyślałam sobie, że bardzo chcecie coś skończyć, czego nie da się tutaj dokończyć. I <clears throat> może to być czytanie zawodowe, może być też czytanie odnośnie uczuć. I jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, to myślę, że coś tutaj przewartościowujecie. I myślę, że odpuszczacie pewne rzeczy, które właśnie jest dużo takiego starania się, być może właśnie skupienie na takich sprawach zawodowych, a pojawia się relacja, na którą nie macie zwyczajnie czasu. I jest mocne skupienie, żeby coś dokończyć, ale tak jakby nie da się tego dokończyć. Jest dużo tutaj przeszkód i w końcu to trzeba po prostu zostawić. I takie przewartościowanie sytuacji tutaj jest. Możecie również zmieniać pracę, bądź zmieniać na przykład jakieś okoliczności pracy, tak? Czyli na przykład nie kończymy pewnej roboty tutaj do końca, tylko zabieramy się za coś nowego.
I wydaje się, że tam, gdzie idziesz, w to nowe miejsce, czy do tej nowej osoby, gdzie ta znajomość się rozwija, to się będzie dobrze układało i dokładnie tego potrzebowałeś, bo mamy tak, mamy te dwójki, prawda, które się tutaj pojawiają i mamy też ósemki. I ósemki są tutaj dla Ciebie pewną blokadą, pewną rzeczą, której właśnie tutaj nie da się dokończyć, albo może nie w taki sposób, jaki byś chciał, koziorożcu, bo tutaj jest dużo takiego skupienia na szczegółowości, dużo tak jakby takich ostatnich kropeczek trzeba postawić i dopracować rzeczy, a nowe sprawy już na Ciebie czekają. Okay? Wynik jest ta ósemka pucharów, która mówi o tym, że porzucamy coś, na co poświęciliśmy dużo czasu, ale ta ósemka mieczy mówi mi o tym, że to jest po prostu zablokowane albo nie idzie po prostu w tą stronę, w którą byś chciał, tak? I to wszystko pojawia się w obrębie głupca, który ma dla Ciebie nową, jakby nowe rozdanie, ok? I prawda, gdzie ona idzie? Ona idzie na poszukiwanie właśnie dwójki pucharów, prawda, żeby dostać tą całą dziesiątkę. No dobrze, zobaczmy tak po kolei. Jak wygląda Twoja sytuacja? Czwórka kijów mówi o sukcesach, mówi o świętowaniu i tak jakby właśnie wszyscy świętują, że tutaj już jest zakończony wielki etap i wszystko jest super, natomiast Ty w całej tej sytuacji widzisz jeszcze niedokończone sprawy, jeszcze coś nie jest tak jakby zamknięte, 80% zrobione, ale prawda, tak jakby to świętowanie sukcesu jest trochę nad wyraz, bo jeszcze tak jakby nie jesteśmy na mecie. No to jest też karta związku, zabawy, świętowania, szczęśliwego domu również, czwórka kijów. Jeżeli, prawda, często się pojawia również jako nieruchomości. I tutaj ósemka kijów mówiłaby, że prawda, tak jakby nieruchomość jest fajna, ale dla Ciebie ona nie jest perfekcyjna, idealna, bo w tej ósemce pentakli koziorożce jesteście tutaj strasznie takimi właśnie perfekcjonistami. Wszyscy już świętują, a Ty jeszcze, prawda, układasz wszystko, prawda, w segregatory, ok? Jest jakieś marzenie, jest u podstawy mamy Królową Pucharów, to możesz być Ty, właśnie trzymająca, prawda, mówię ona, bo to jest królowa, swoje marzenie. Królowa Pucharów jest no trochę taką idealistką, I no, to jest taka kochająca matka, czuła partnerka. Ona również mówi o zakochaniu, ale często pokazuje o marzeniu, głębokim marzeniu, w które bardzo, bardzo wierzy i które pielęgnuje. Ok? Takie marzenie pojawiło się już w przeszłości, bo mamy tego asa pucharów. Także mamy asa, mamy głupca. Twoje nastawienie jest paź pentakli, więc ostrożnie, ale powoli idziemy w jakimś nowym kierunku, bo paź pentakli mówi o takim praktycznym podejściu do sprawy, drobiazgowym, zadawania pytań z pozycji osoby, która jest zainteresowana, ale nie jest zaangażowana. To może być również złożenie propozycji komuś właśnie. No, ale są to wszystko karty początkowe, które pokazują pewną szansę pojawiającą się w Twoim otoczeniu. I owszem, jesteś nią zainteresowany, koziorożcu, ale właśnie wyzwanie, Twoje wyzwanie. No i dwójka kijów, prawda? Mam dwójkę kijów, dwójkę pucharów. Tego jeszcze nie widzisz, prawda? Dwójka kijów mówi o tym, że jesteśmy trochę na rozdrożu, że albo musimy poczekać na coś, albo musimy ułożyć jakiś plan dotyczący, prawda, czy zostajemy, czy, prawda, wsiadamy na te statki i wyruszamy w świat. Ok? Więc mam wrażenie, że jest trochę dylematu i też te karty mi się pokazały właśnie w ten sposób, że ta czwórka kijów, ona jest bardzo taka symetryczna. Każdy ma po dwa kije tutaj, każda ze stron. I ona tworzy podstawę. I teraz pytanie, czy to tak jakby jedną stronę tej podstawy zabierzesz z tej sytuacji, ok? Dobrze. Jeżeli chodzi o właśnie emocje i sprawy związkowe, no to As Pucharów mówi o nowej miłości, nowej szansie, czwórka kijów, chcemy iść o krok dalej, prawda? Ty jesteś ostrożny, właśnie, paź pentakli. Nie angażujesz się, prawda? Jesteś zainteresowany, ale jest to ciągle etap poznawania dla Ciebie, ok? No, Królowa Pucharów może tutaj wskazywać na uczuciowość i te emocje, które tutaj się pojawiają, wrażliwość też właśnie emocjonalną. No, ale jest ten dylemat, prawda? Should I stay, should I go? <laughs> Ok, tak mi się to właśnie pojawia. Co nadchodzi? No i Ty w całej tej sytuacji starasz się, ale masz bardzo dużo pracy. Okay? Często ta dziewiątka, ósemka pentakli pojawia się jako karta, że dokończania czegoś po nocach. Nie mamy czasu na życie, ponieważ jakby wszystko pochłania, właśnie cały czas pochłania ten projekt, który chcemy dokończyć, on musi być taki perfekt. <laughs> Okay?
Co nadchodzi? Ósemka mieczy. Ja mam wrażenie, że to jest pewne przyblokowanie tej sytuacji, nad którą tak ciężko pracujesz. Może być to, jeżeli chodzi o relacje, może być to pewnego rodzaju pauza albo właśnie uświadomienie sobie, że to, co tak pochłaniało mój czas, jest teraz moją blokadą, bo ona jest tutaj samotna, ona jest tak jakby obstawiona tymi mieczami. Jest to oczywiście tylko w jej głowie i ma tyle czasu, ile sama sobie da. Jeżeli chodzi o w ogóle projekty, no to to mogą być jakieś przeszkody albo powiedzmy poprawki, które jeszcze trzeba zrobić, tak? No i nie idzie to gładko, ponieważ brakuje tutaj, właśnie mamy dwójkę pucharów, dwójkę kijów, brakuje tej dwójki pentakli, która by tak jakby dokończyła to, co chcesz tak bardzo tutaj skończyć. Pojawia się też w Twoim otoczeniu właśnie ta nowa sytuacja, możliwość porzucenia wszystkiego, całego tego bagażu i ruszenia w nową drogę. To może być właśnie nowa znajomość bądź nowa praca. Ok? I no, mam wrażenie, że jest to coś, co tak jakby już bierzesz w pewnym sensie pod uwagę, prawda? Ponieważ mamy te zwierzątka tutaj. One <clears throat> często właśnie w tarocie pies sugerują przyjaciół, tak? Wiernych przyjaciół. Ale właśnie mamy tego pazia, czyli ostrożnie podchodzimy do czegoś, badamy. Często paź pentakli mówi o dokumentach, o przeglądaniu właśnie zapisów, sprawdzaniu takich rzeczy. To jest bardzo taka karta, która pokazuje takie podejście praktyczne, rozłożenie rzeczy na części, dowiedzenie się wszystkiego, zadawanie właśnie pytań po to, żeby się właśnie wywiedzieć we wszystkim. Ale no jest to karta zupełnie tak jakby zostawienia wszystkiego, co tak właśnie tutaj kończyłeś, bo głupiec nie ma bagażu, on zabiera ze sobą tylko tobołek i rusza zupełnie w nowy etap. Jest to duża arkana, więc tak jakby to się mocno tutaj zaczyna, tak jakby zupełnie nowym rozdziałem w Twoim życiu. No i jest to jedyna arkana tutaj, więc ta szansa dla Ciebie jest. Mam wrażenie, że ona jest już od jakiegoś czasu, bo ten as pucharów również się tu pokazuje.
Także to na Ciebie czeka. Czego nie widzisz w tej sytuacji? No ja mam wrażenie, że ten dylemat, prawda, czyli te dwa kije, które należą do Ciebie, tak jakby to jest Twój wkład w tą sytuację. Mogą się obrócić tutaj w bardzo fajną relację, obopólną, tak jakby obopólne korzyści, dobre dogadywanie się, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, no albo może, prawda, to co zaiskrzyło, może przemienić się w związek, prawda? On jeszcze dwójka pucharów pokazuje, że on jest na początkowym etapie randkowania, poznawania się, ale zdecydowanie tutaj jest odszukanie kogoś, kto bardzo podobnie myśli, czuje, ma te same wartości, także to jest bardzo ładna karta, gdzie to porozumienie i ta współpraca, prawda, albo właśnie zaangażowanie, jeżeli chodzi o związek, jest tutaj bardzo podobne, ok? No właśnie, ale jest dylemat, co zrobić? Tu możesz czuć się właśnie, bo dwójka kijów często, jeżeli też chodzi o relacje, pokazuje odległość, że patrzymy na coś z daleka, czekamy, wyczekujemy na kontakt, więc może być tak, że właśnie jesteś tutaj, trzeba skończyć sprawy zawodowe, idzie jak po krudzie, chociaż się bardzo tutaj starasz, a nie ma czasu właśnie na, nie ma czasu na miłość, ok? No dobrze, no i jak to się potencjalnie kończy? No kończy się odejściem, jednak porzuceniem tego, co nie funkcjonuje, co się wyczerpało, czego Ci tak naprawdę brakuje. Więc mam wrażenie, że ta ósemka pucharów może tutaj właśnie pokazywać albo pewną analizę i przewartościowanie pewnych spraw, danie sobie właśnie więcej czasu do tej dwójki pucharów, czyli na rozwinięcie czegoś, no co jest nowe i czym trzeba, prawda, trzeba temu poświęcić czas, bo inaczej właśnie asy pokazują możliwości, ale to od nas zależy, czy przechodzimy na kolejny etap i się tym zajmujemy, czy po prostu szansa sobie po prostu mija. Okay? Więc ja myślę, że jednak jest tu jakieś przewartościowanie. Jeżeli pojawia się dla Ciebie nowa oferta pracy, nowa propozycja, to bierzesz bardzo pod uwagę właśnie ruszenie ku nowemu. Nie za bardzo wiadomo, jakby gdzie idziesz, bo ona idzie nocą, więc jakby podejmuje drogę, ale jeszcze nie wie za bardzo, gdzie trafi i co ją czeka. Idzie trochę w nieznane, ale głupiec pokazuje również właśnie dużo optymizmu i zupełnie tak jakby nowy etap. No, Rycerz Pentakli mówi o zaangażowaniu i właśnie z tego pazia Pentakli do rycerza Pentakli. Rycerz Pentakli pokazuje takie zaangażowanie wieloletnie. I on nie ryzykuje, więc możesz tutaj naprawdę tak analizować całą tą sytuację, poznawać tą osobę, żeby być tak jakby pewnym. Ok? No dobrze, zobaczmy, co Ci jeszcze... Ok, tarot radzi, już coś bardzo chciało wypaść. Ok, no dobrze, pojawiła się śmierć. No i to jest właśnie głęboka transformacja, przewartościowanie rzeczy, pozostawienie czegoś, co tak naprawdę idzie wielkimi krokami i trochę przeczuwamy, że nadchodzi. Tak? Dla mnie śmierć zawsze właśnie pokazuje taką sytuację, kiedy w głębi duszy wiemy, że to w końcu ten moment nadejdzie, on właśnie teraz nadchodzi. To jest bardzo duża zmiana, ale zmiana też właśnie w naszym środku, w naszym wnętrzu. No więc mam wrażenie, że tutaj przewartościowujesz całą sytuację. No ta karta pokazuje, że nie będzie odwrotu od Twojej decyzji. I czas coś tutaj zmienić. Też pojawiają mi się właśnie te wieże, tutaj i tutaj. Ok? No dobrze, myślę, że to jak najbardziej tutaj pasuje. No, śmierć, prawda, mamy głupca, czyli nową szansę i śmierć, czyli pozostawienie czegoś za sobą, co się już trochę skończyło, co wymaga od Ciebie jakby zupełnie innego spojrzenia na całą sytuację. No, jest to też właśnie wielka zmiana, ale potrzebna zmiana. No dobrze, myślę, że to wszystko, koziorożce. Pozdrawiam. Widzimy się w przyszłym miesiącu.